Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jest to próba mikrofonu. O. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak widzicie, za mną jest trochę nieciekawa pogoda, ponieważ pada, ale jest to idealny czas, żeby założyć sobie nowy kanał, więc tak też robimy. Kanał jest o nazwie Smakodziej, jak już pewnie widzicie. Nazwa oczywiście wprowadza do tego, że będziemy sobie tutaj testować jedzenie. Ja jestem ogólnie z Rzeszowa i od tego miasta zaczniemy i powoli będziemy się przemieszczać w miarę odcinków coraz bardziej, coraz dalej, coraz dalej. Jeśli chodzi o mnie, czy ja się znam cokolwiek na jedzeniu? Myślę, że tak. Pracuję od ponad dziesięciu lat w gastronomii, nawet do tego momentu jutro właśnie idę do roboty znowu, więc myślę, że będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawie i myślę, że mogę dowieść Wam naprawdę wysokiej jakości content. Więc dzisiaj co? Zaczniemy sobie oczywiście od Rzeszowa. Pierwsza rzecz, jaką zaczniemy w pierwszym odcinku, będzie to legendarna zapiekanka spod stacji. Aha, jeszcze system rankingowy. Oczywiście będziemy oceniać dania od jednej do pięciu gwiazdek, aczkolwiek każda z gwiazdek będzie miała swoje specjalne odznaczenie. Oczywiście odznaki i oceny będziemy odkrywać w miarę kolejnych odcinków, żeby było jak najbardziej ciekawie. Więc co? Nie przedłużając ani chwili dłużej, intro i zasuwamy po zamówienie. Mam tylko nadzieję, że przez przypadek mi się kamerka nie włączy podczas składania zamówienia, ale myślę, że nie powinno się to wydarzyć. Oczywiście również będę odliczał czas, jaki będzie trwał podczas składania zamówienia, ile to będzie trwało. Dzień dobry, proszę zapiekankę z dodatkami na wynos, jeśli można. Kartą można zapłacić? O, przeszło. Nie, nie trzeba, nie trzeba.
O. Super, dziękuję bardzo. Do widzenia. Dobra, stary, jesteśmy już w samochodzie. Oczywiście nie będziemy jeść tego na zewnątrz, bo y, pada, tam mają tylko mały taki jeden parasol i to jeszcze jest pod wiatr, więc nie będziemy dzisiaj robić kontentu na zewnątrz. Przygotowałem sobie nawet specjalny stół na kierownicę, tak więc myślę, że będzie całkiem nieźle. Oczywiście mam coś do przepicia. Herbatka klasycznie. Więc co? Zapiekanka jest naprawdę bardzo duża, mega cieplutka, bardzo szybko ją dostałem, zamówienie błyskawiczne, co prawda byłem sam, za mną była jedna osoba. Co mogę na początku powiedzieć, zanim zacznę ją jeść, to to, że zmieniło się parę składników. Yy, widzę, że papryka jest dalej, aczkolwiek ogórek jest teraz chyba konserwowy albo kiszony. Wcześniej był to świeży ogórek, pamiętam, że kilka lat temu. Yy, cenę oczywiście wszystko wam później wyświetlę. Pamiętam, że jak pierwszy raz chodziłem na te zapiekanki, to one były dosłownie chyba po trzy pięćdziesiąt i to z dodatkami. Bez dodatków była za trzy złote. No ceny są teraz kuriozalnie wystrzeliły, no ale takie mamy czasy, więc co, bez zastanowienia od razu wjeżdżam w nią, bo już nie mogę się doczekać, zgłodniałem nawet troszeczkę. Mhm. Powiem wam, że one są po prostu takie właśnie, jak ja pamiętam. Fantastycznie, z wierzchu chrupiące, w środku mięciutkie. Co jeszcze dodatkowego się zmieniło, to widzę, że teraz papryka jest konserwowa, tutaj wrzucona. Wcześniej również była świeża. Mi to w ogóle nie przeszkadza. Jest naprawdę bardzo smaczna. Dodatków jest cała masa, więc fajnie się możecie w to wgryźć. Naprawdę bardzo świetna kompozycja. Sosy. Widzę, że mamy czosnkowy i ketchup, ale to są moim zdaniem standardowe sosy z makro, więc nad nimi bym się dużo nie rozwodził. Jako całość, cała kompozycja jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra, zacna zapiekanka. Ten stół to by mi się przydał większy. Z ciekawości zobaczmy tego ogórka. A nie, on jest cały taki duży. Duży plaster. Ja myślałem, że takie małe plasterki, a to jest taki duży. Zaraz zobaczymy. Co do tego ogórka, muszę wam powiedzieć, że chyba on jest kiszony. Jeśli chodzi o jakieś dodatki do jakiejś potrawy, to przeważnie, przeważnie korzysta się z tych ogórków właśnie konserwowych. A tutaj właśnie chyba jest kiszony, bo on jest taki bardzo, bardzo słony, no nie? Zwykle jak macie Konserwowego ogórka to jest taki bardziej kwaśny ten ogórek, twardy i kwaśny, a ten jest taki mięciutki i słony, więc powiem wam, że chyba to jest kiszony ogórek, ale naprawdę, naprawdę bardzo dobrze smakuje. Oj, powiem wam, że dobrze mam, że mam ten stolik, bo już grandy pięknej narobiłem. Hmm. Dobra, kończę to. I trzeba teraz się zbierać, bo pogoda się robi naprawdę paskudna, coraz ciemniej. Ja to się jednak muszę nauczyć szybkiego jedzenia, bo ogólnie to mega wolno jem. Więc co, sama zapiekanka myślę, że naprawdę bardzo w porządku, no nie można niczego jej odjąć, naprawdę jest smaczna, ciepła, chrupiąca, w środku mięciutka, więc naprawdę tutaj wszystko, wszystko gra. Zobaczmy sobie z ciekawości jeszcze, jakie są opinie na Google, na Google w ogóle. Zobaczmy, więc mamy, ocena jest trzy przecinek dziewięć na sto czterdzieści dziewięć ocen. Oczywiście to jest jakiś fake, oni musieli to konto zakładać chyba kilka razy, albo coś tu było zmieniane, bo te zapiekanki są od, nie wiem, ponad trzydziestu lat. Wcześniej były stricte, stricte pod stacją, teraz są mm, parę metrów dalej przeniesione, ale lokalizacja jest dalej ta sama. E, aczkolwiek mi się wydaje, że opinie są po prostu, dostawali dużo opinii negatywnych, więc wydaje mi się, że to jest jakoś zrestartowane. Nie wiem, o co tu chodzi, ale coś jest nie tak. No dużo ludzi tutaj widzę, jeżeli ktoś narzeka, to tylko mówi, że obsługa była coś nie tak, nie tak, ale pamiętajcie, że w gastronomii każdy ma naprawdę czasami gorszy dzień. No my tu przyszliśmy nie oceniać obsługi ani nikogo tam wewnątrz, tylko przyszliśmy oceniać samo jedzenie, więc tu jest ocena trzy przecinek dziewięć, więc myślę, że moja ocena to będzie, myślę, że cztery gwiazdki to jest w sam raz ocena. Nie chcę dawać pięciu gwiazdek ze względu na to, że chcę sobie to zostawić na coś naprawdę mega, mega, mega epickiego. Aczkolwiek zapiekanka jest bardzo smaczna, świetnie przyprawiona. Nie wiem, czy tam pieczarki jak bardzo oni przyprawiają, czy nie, ale wszystko jest naprawdę fajnie przygotowane. Same zapiekanki oni mają ogólnie gotowe, czyli farsz i yy, ser mają nałożony, dodatki wszystkie mają w miskach przygotowane już, więc wszystko jest pokrojone, przygotowane, więc oni zapiekankę tak naprawdę tylko wkładają, dlatego tak szybko ją dostaję. Zresztą sami zobaczycie, jak ten czas wyglądał, po jakim czasie dokładnie dostałem tą zapiekankę, ale powiem wam, że naprawdę świetnie. Cztery gwiazdki, naprawdę bardzo wysoka y, ocena i wydaje mi się, że adekwatna do ceny i jakości produktu, który otrzymałem dzisiaj. I co? Myślę, że widzimy się już niedługo w kolejnym materiale. Dzięki wielkie za dzisiaj i do zobaczenia już niedługo. Cześć!